Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wejścia na mojego Instagrama Wezwyty. Ponadto zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, tak jak powiedziałem, do wejścia na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i właśnie na mój drugi kanał niedługo wleci nowy odcinek, także wyczekujcie, ponieważ już kwestia czasu, kiedy ten odcinek się pojawi. Zapraszam również do zostawienia łapki w górę oraz na Instagrama, ponieważ tam niedługo nowe zdjęcie, także jak widzicie dużo nowości na moim kanale. Oprócz tego możecie zostawić łapkę w górę, ponieważ tysiąc łapek w górę jest to kolejny nowy odcinek z Fortnite błędów, także kolejna nowość. Zapraszam również do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite, do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi. Także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. Każdy komentarz o treści szyszka serduszko, także piszcie w komentarzu szyszka, a ja wam oczywiście przypinam serduszko. No i pamiętajcie, aby nie wykorzystywać błędów, ja to wszystko robię na osobnych trybach, tylko i wyłącznie w celach rozrywkowych i nie otrzymuję z tego żadnej korzyści. A teraz zapraszam już oczywiście do materiału. Dobra widzowie, a więc generalnie, aby wykonać ten błąd, musimy sobie woj-, musimy sobie wejść oczywiście na tryb, na przykład laboratorium. Także my sobie wejdziemy na laboratorium, ponieważ jest to najwygodniejsza opcja. No i jeszcze nikomu nie będziemy przeszkadzać w żadnej giereczce, także klikamy sobie uruchom. No i właśnie dobra. Generalnie teraz będziemy sobie wchodzić na ten tryb, także dobra. Co tu się stało? Czemu ja mam takie potężne te, te... E, dobra, generalnie teraz musimy się udać na... To jest tutaj, na zieloną wylęgarnię. No i tutaj mamy takie coś, taką tutaj powłokę, coś takiego. No i generalnie, jak pewnie wiecie, można w niej latać. No i w pewnym momencie możemy sobie po prostu latać emotkami. Tylko generalnie jak to się robiło? Bo to się da w jakiś sposób ogarnąć, ale jak? Chyba to trzeba było tak zrobić? Nie. Sekundkę widzowie, zaraz, zaraz ogarniemy, spokojnie. Spokojnie widzowie, zaraz ogarniemy. Czekajcie, jak to się robiło? A, dobra widzowie, zapomniałem, że to, to nie jest taki prosty błąd. Musimy y, wjechać tutaj generalnie y, takim jednym pojazdem. Czekajcie, w sumie to no to autkiem, ale takim jednym konkretnym jeepem. O, tutaj jest. No i generalnie, no to żeby wykonać ten błąd, musimy sobie wejść tutaj. Teraz zmienić sobie tutaj, zrobić jakąś emotkę przenośną. No i po prostu jak już robimy, no to musimy wyjść. No i generalnie teraz jak widzicie, mamy w sumie dwa błędy to są, ponieważ tutaj w teorii to jest skakanie, więc możemy skakać jednocześnie robiąc emotkę. No i oczywiście latamy, no bo no tutaj skakanie to latanie, także w teorii są to takie dwa błędy w jednym. No i zobaczmy, co, co się stanie, jak tutaj wyjdziemy. No jak widzicie, teraz jak klikam spację, nic się nie dzieje. Dosłownie nic się nie działo. A generalnie czy możemy po prostu od razu tutaj wejść i coś takiego zrobić?
Dobra, można. A mogę teraz zmienić emotkę na przykład jakąś, podczas której nie wolno chodzić? Czekajcie, to by było ciekawe. Nie, nie mogę. To tak nie działa. To musi być jakaś emotka, podczas której można chodzić normalnie. Także generalnie jest to naprawdę, naprawdę mega, mega fajny błąd. Oj, tylko pamiętajcie, aby nie dotknąć ziemi, bo wtedy to się resetuje. Więc jest to w sumie, w sumie są to takie dwa błędy, które są w sumie mega, mega fajne, no i naprawdę mega ciekawe i łatwo się je wykonuje. I zobaczmy, czy z innymi pojazdami też to działa. No, to generalnie przejdźmy już oczywiście do kolejnego błędu. Dobra widzowie, a więc generalnie teraz musimy sobie również wejść na laboratorium, także w sumie mogłem z niego nie wychodzić. No ale dobra, generalnie sobie klikamy stwórz, uruchom, no oczywiście po prostu sobie wchodzimy do gierki w laboratorium. No i dobra, generalnie no to teraz jak wejdziemy, no to musimy się udać w taką jedną miejscówkę, tylko musi nas wczytać. Jest to miejscówka, która jest naprawdę mega fajna i w ogóle jest to mega opłacalna miejscówka do lądowania swoją drogą. No i generalnie jest tutaj ta miejscówka, także idealnie się zrespiliśmy. No i tutaj będzie jedna rzecz, której Epic chyba zapomniało usunąć, a właściwie no to raczej dodało przez przypadek. No ale w sumie sami zaraz to wszystko zobaczycie. Także dobra, jesteśmy już tutaj na tej miejscówce. To było chyba tutaj w tym miejscu, tylko że w piwnicy, coś takiego. Także dobra, zobaczmy. W piwnicy albo na jakimś zapleczu, bo to podobnie wygląda ogólnie. O, dobra, w piwnicy na sto procent. No i generalnie to... To tutaj... Nie, nie tutaj. Gdzie to? Siema, super. Czemu mi się to nie pojawiło? Czy to już naprawdę Epic naprawiło? I Epic ten błąd chyba już naprawiło, ponieważ dodali oni przez przypadek właśnie takiego ludka, którego po prostu można było przeszukać, no i tyle. I w sumie to był cały błąd, ponieważ nie dało się go w sumie przeszukać. W sensie on był taki do przeszukania, ale w sumie to nie, że wiecie, trzymaliśmy na nim E i nic się nie działo. No i generalnie był to oczywiście przez przypadek dodany glutek, który po prostu pewnie będzie questem jakimś później. No i Epic po prostu go dodał przez przypadek, no i się pojawił w grze tak naprawdę, mimo że no w sumie no to nie był potrzebny i to nie był ewidentnie jego czas. E, dobra, także generalnie możemy oczywiście już przejść do kolejnego błędu. Dobra widzowie, na temat tego błędu sam nie wiem, co mam powiedzieć. W sensie dosłownie jest to najdziwniejszy błąd, jaki w życiu widziałem, no i powoduje on to, że burza po prostu nie zabiera nam H P. No i generalnie, jeśli chodzi o wykonanie go, no to za bardzo też nie przedstawię wam tego wykonania, ponieważ jest to błąd, który jest no po prostu za bardzo O P, żeby go gdziekolwiek pokazać. Pomimo tego, że mówię, żebyście nie wykonywali błędów, no to pewnie znalazłoby się część osób i myślę, że akurat w przypadku tego błędu, no to dosyć duża, która by i tak wykonała ten błąd, więc generalnie wyjątkowo nie pokażę wam, jak wykonać ten błąd.
No i w sumie nawet sam go nie wykonuję, ponieważ jakoś bardzo nie chcę dostać bana. No, także generalnie no to błąd jest taki, że po prostu wchodzimy sobie na tryb jednostrzałowiec, no i w jakiś tam sposób kombinujemy sobie z burzą, no i jak widzicie, no to burza nie zadaje nam kompletnie H P. W sensie, no na serio, jakby jesteśmy niezniszczalni, jeśli chodzi o burzę. Dosłownie jak widzicie, nie spada nam H P. Co za tym idzie, jest to błąd w sumie na nieskończone winy, no bo jeśli nie spada nam H P od burzy, no to po prostu możemy się skampić gdzieś tutaj w burzy, no i jakby, no nic tam się nie stanie, no bo cały czas jakby nie będzie nam spadało H P. Także błąd jest naprawdę, naprawdę epicki. No i przepraszam widzowie, że jako jedynego tego błędu wam nie pokażę, jak go zrobić, ale serio nikomu nie chcę psuć rozgrywki, no i myślę, że to jest najlepsze wyjście. Także generalnie no to nie polecam wykonywać tego błędu, no i nawet jeśli znajdziecie gdzieś w internecie poradnik, jak go wykonać, no to nie róbcie tego błędu. Generalnie żadnych błędów nie powinniście robić, ale tego serio w szczególności, ponieważ on naprawdę potrafi popsuć nieźle rozgrywkę. Także generalnie w ogóle dajcie znać w komentarzach, który błąd z dzisiejszego odcinka był waszym ulubionym błędem. Moim ulubionym błędem był chyba w sumie ten mimo wszystko, ponieważ no jest on naprawdę, naprawdę epicki, także dajcie znać w komentarzach, który błąd był waszym ulubionym. No i co, myślę, że jak najbardziej możemy już przejść oczywiście do lobby. Dobra, a więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam was na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. Zapraszam również do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu weziv w sklepie w Fortnite, zapraszam na mojego Instagrama Wezivty, ponieważ tam niedługo będzie nowe zdjęcie, no i zapraszam was na mój drugi kanał, ponieważ tam niedługo nowy film, no i w sumie kwestia czasu, kiedy ten film się pojawi, także wyczekujcie, ponieważ już na dniach powinien się on pojawić. No i zapraszam oczywiście do wejścia na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Każdy komentarz o treści szyszka serduszkuje, także piszcie w komentarzu szyszka, a ja wam przypinam serduszko. No i co, ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!